Program oglądają Państwo dzięki firmie Redbi, dostawcy internetu światłowodowego. Telewizja Regionalna Krajna TV. Wyjątkowy gatunek telewizji.
Chcielibyśmy pogratulować tego biura, a żeby tak było pełniejsze to biuro, to pozwoliliśmy sobie tutaj w imieniu starostwa, zarządu, Rady Powiatu taki wizerunek, żeby pani poseł pamiętała, że pochodzi z powiatu sępoleńskiego.
Oj, na pewno nie zapomnę nigdy.
Z życzeniami, z gratulacjami, bardzo proszę. A to jest pierwsza lektura, którą pani będzie czytała tutaj.
Piękne, dziękuję bardzo. Z przyjemnością, z ogromną przyjemnością. Bardzo dziękuję.
Tak jest. Chcielibyśmy pogratulować i życzyć jak najwięcej tutaj tych petentów i dużej, dużej ilości pomocy dla tych naszych petentów, naszych mieszkańców, naszego powiatu. Myślę, że na pewno będą, bo jesteś zawsze otwarta, to na pewno wszystkich będziesz przyciągała, jak i nas tutaj na to dzisiejsze, że tak powiem, otwarcie tego biura poselskiego. Myślę, że mieszkańcy cię znają. Pokazałaś to w poprzedniej kadencji, jak byłaś posłem, że jak tylko mogłaś, to pomagałaś i my też na to liczymy, że będziesz nas tu wspierała i samorządowców, mieszkańców i tutaj własne koło, z którego się wywodzisz i byłaś założycielem tego koła. Wszystkiego dobrego na tą nową kadencję.
Bardzo dziękuję.
No i co? Cóż, przyjemności w tym biurze. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Pani poseł, kadencja co prawda kilka miesięcy temu już się rozpoczęła, a dopiero teraz biuro poselskie w Sępólnie Krajeńskim no, wreszcie otwarte.
No nie dopiero, bo biuro główne w Bydgoszczy już działa praktycznie od listopada. Co prawda informacje przekazaliśmy troszeczkę później, pod koniec grudnia, ale działa. Było urządzone i funkcjonowało. Natomiast tutaj czekaliśmy po prostu na remont tego pomieszczenia, bo to jest pomieszczenie, które wcześniej było użytkowane. Zostało wyremontowane i zaraz jeszcze czujemy farbę. Zaraz kiedy farba troszeczkę przeschła, może jeszcze nie do końca, zostało to biuro otwarte i już uruchomione i działamy.
A pani poseł trochę w innym miejscu niż w tamtej poprzedniej kadencji.
Myślę, że to miejsce jest nawet lepsze, bardziej dostępne. Jest na parterze, więc ta dostępność dla osób starszych, dla osób z pewnym rodzajem niepełnosprawności też będzie większym udogodnieniem. Poza tym przy okazji można wiele spraw załatwić tutaj w biurach, więc myślę, że to dla mieszkańców będzie bardzo korzystne. Jest też parking, gdzie można zaparkować samochód. Ja jestem do dyspozycji. Jeżeli byłaby nawet taka konieczność, że trzeba by było się spotkać gdzieś w mieście, to ja też jestem do dyspozycji. Jest numer telefonu na tabliczce, jest adres mailowy. Zawsze, kiedy mieszkańcy będą potrzebowali pomocy, rozmowy czy rozwiązania swoich spraw, ja będę do dyspozycji.
No właśnie, a pani poseł, a propos tych spraw, bo wspomniała pani przed chwileczką, że także pomoc prawna, to myślę ciekawy wątek tego funkcjonowania tego biura.
No, chciałam przypomnieć, że w poprzedniej kadencji też kancelaria prawna była zatrudniona przez moje biuro i współpracowaliśmy. To jest kontynuacja naszej współpracy. Wszelkiego rodzaju porady prawne, pisanie pism, wszystko to, co mieszkańcy chcieliby uzyskać od prawnika, będzie do ich dyspozycji poprzez moje biuro poselskie. Oczywiście będą to porady prawne bezpłatne. Jeżeli będzie taka konieczność, żeby prawnik przyjechał na miejsce tutaj do biura, to również będziemy to organizowali. Moje biuro to zorganizuje. Jeżeli poprzednio, tak jak poprzednio było, wystarczą dokumenty, to ja będę to prawnikowi przekazywała, a prawnicy, bo mamy dwóch prawników, będą to obrabiali tak, żeby mieszkańcom pomóc w ich problemach prawnych.